Szanowne Państwo, bardzo proszę, mam apel do Ciebie, Sławuniu, Pierduniu. Weź przywieź na mój adres albo wyślij, ale najlepiej przywieź oryginalne oświadczenie z banku, wyciągów z banku, ile ja miałem na koncie w banku. Ile wy mnie oszukiwaliście, ty i Jacusiak. Obiecałeś normalnego em, em, majstra do łazienki, a dałeś ogrodnika, że nawet cebuli nie może posadzić. Nie wiadomo, czy u jego tego ogrodniczka ogród skopany. Ech, bo tak robić, jak twój pracownik robił. Majster, to wiesz, Paweł z Krakowa powiedział, przedszkolak lepiej zrobi. I to prawda. Ja bardzo proszę ciebie, Sławuniu, do ciebie list wysyłam, ażeby Olunia, co chodzi do przedszkolunia i dopiero piłeczkę kopie, malutką, ażeby przyjechała i żeby zmyła okna, którzy rzucają jej, kole, jej koledzy w okno moje, jajkami. Bo wczoraj jajko znowu poleciało w okno, to ja żądam natychmiastowe umycia przez Olunię okna od ulicy w Sypialce. Natychmiast, żeby to było umyte od jajek. Bo jeżeli nie, a i oddanie śpiewnika i reszta rzeczy od Oluni żądam. Żeby Olunia przyjechała i oddała wszystkie moje dokumenty. I nie przysyłajcie mnie jakich gówna w paczek, bo ja gówna nie potrzebuję, bo policja będzie wiedziała. I prokurator. No, Sławuniak, nie dotrzesz prędko do mnie, to będzie zatrzymany. Zażądam na co, u policji i zażądam u prokuratora, ażeby ciebie zatrzymano. Za złodziejstwo moich pieniędzy. Za okradanie. I jeszcze jeden człowiek będzie siedzieć, zielony, dlatego, że zielony razem współpracuje z tobą. I wiesz co, zielony nie podskakuj, bo będziesz brązowy, a nie zielony. I oddaj mnie to, co wziąłeś, dokumenty moje, a że woziłeś mnie, namawiany był przez Andrzeja, przez e, Sławunia, przez Jacusia, przez Olunię, Pierdunię. Co? Tam ktoś stoi? Nie.
Olunie pierdunie i tak dalej, która kurwa wszystko tylko umie sprzątać, a po dobremu nie umie. A ty, zielony, namówiony, chodź jedziemy na, na wyścigi. Przypomnij sobie. Później pojechaliśmy do Castoramy z tobą. To? Co? Jakie ty łaty kupiłeś? Grubości dziesięć centymetrów.
Krzysiek, musimy kończyć, bo mam telefon.
E, śmiechu warte. Na razie.